Cześć, tutaj Eryk i Patryk.
Siemanko.
No i dzisiaj pokazuję, znaczy to jest taki let's play próbny. Uwaga. Dobra. Chodzi o to, żeby sprawdzić, jak to wychodzi mniej więcej. No ładna misyjka, ale zjemy najpierw, wypijemy piwko. Kurde. Dobra. Dobra, dobra. I arena. Na arenę wkracza Rate, poziom 114, spoglądając złowrogo. Przyjmujesz wyzwanie? Możesz też zaatakować dowolnego bohatera, wpisz tu jego imię. Ale piękny krytyk. Jest, wygrałem.
Dobra, zabrałem wszystkie.
Po odzyskaniu przytomności zauważasz, że przeciwnik leży przed tobą, a więc jednak zwycięstwo. Zdobyta część 99, łup 139. Pięknie. I pokażę wam coś. Epic za monety! Tutaj mam dwie bronie. Nie ma klucza. Kurde. Szukam klucza do kibla. Spróbujemy zrobić niedźwiedzie. Uwaga. Krytyk. Musi być kryt. Nie, no to przegrana walka. Żadnego krytyka, to jest właśnie mój problem, dlatego chcę kupić sobie tego epika, który mi daje szczęście i odrobinę inteligencji, a dajmuje wytrzymałość. A no i tak, nie mam potki na wytrzymałość. Fajnie. Znaczy nie fajnie. Dobra, co ja tu jeszcze chciałem? Laser wypusz. Oto mój bohaterek, taki sobie, o. Wow. Epic, zwykły, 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 zwykły. Kurde, mam tylko dwa epiki, trzy epiki. Straszne. Będę miał cztery. O, to jest to. Zaraz, wierzchowiec za 4 dni. W zbrojowni chyba nic nie ma. Apety, da, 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 da. Chyba nic nie ma. Dobra. Gildia jeszcze. Gildia jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, ja cię. Ale ładuję. Normalnie masakra. O, jest. Mamy 88% kolczastej pokraki, a jeszcze dużo osób nie brało. A nie, dużo osób jeszcze też brało.
Ja dopiero mogę o 15, o 16 nawet, bo dopiero wczoraj dołączyłem do tej gildii, więc jest nowość. O, ostatnia bitwa. Rewatch.
I
Dobra, nieważne.
Wojtek 6, 8 kontra nie, dobra. Mas, Misiorowska. Nie będę czytał tych małych, którzy idą na hita, bo nie zdąży się przeczytać, a już jest następny i następny. Osobal. Do Osobal. Osobal. Osobal i Rafis załatwił osoba. Dominos. Iksymak. Donis. Jest. Ik. Kne. Ignacyk. To będzie taki pierwszy. No, taka pierwsza. O ja, 390 level. Dobra. No. Czekaj chwilę. Czekajcie chwilkę. Przejmuję mikrofon, Eryk.
Dobra. Dobra, dalej. I to jest już praktycznie po walce. Haha, Dawid Pajszuga. I to jest chyba koniec. Tak. Wojtek Paw. Bohater dnia Wojtek Paw. 68. Zabija 7. Przepraszam. Bitwa się odbyła. Twoja gildia zwyciężyła. Gratulacje. Twój sztandar dumnie łopocze na wietrze. Zdobyta cześć gildii 153. Dzięki za uwagę. To był taki próbny odcinek. Być może go włożę na YouTube. Być może nie. No i właściwie tyle. Tak, tyle. To by było na tyle. Gabinet magii jeszcze może będzie. Nie ma tu chyba nic. Nic, nic. Nie ma nic. O, jeszcze może zrobimy lochy Voldemort. Pyk. O, ma takie coś. Zakazany tom. O, i akurat koniec awanturniczości. Tutaj nie piję piwek, jak zresztą widać.
No, a to jest inna gildia, już w ogóle jestem tutaj przywódcą. Aha. No i dobrze, jeszcze tutaj lochy może zrobimy hienę cmentarną. Hiena cmentarna. Uwaga. Ale mam malutko siły. Jak to się stało?
Potka się skończyła.
Potka się skończyła? Ja cię, nie mam potki. Portki nie mam. Może znajdę? Ha! Tylko jeden grzybek. Dzięki za uwagę, bo to już odcinek trwa 7 minut. Dobra, na razie, pa, cześć i czołem!